Siema, witam w najnowszym odcinku na kanale Wypad z Miasta. Dzisiaj w repertuarze jest grane Swansea, znowu, jak tydzień temu. No, monety garściami wyciągają, więc nie może być inaczej, póki nie wyeksplorują całego terenu. Jak to nasza ekipa ma w zwyczaju. No i co? Jedziemy do Swansea i widzimy się tam. Zapraszam do oglądania.
Tego piesa.
No i Luśka sobie pazurkiem szybę otwiera.
Myk, myk.
Smart, mądry pies, no samoobsługowy.
Samoobsługowy pies.
Szybę sobie otworzy, tylko fajnie jakby jeszcze zamykała za sobą. Pancia, zamykaj szybę za sobą. Zmrożona ziemia.
Grząsko.
Siema, szczęśliwego nowego.
Szczęśliwego nowego.
Siemano.
Siemka, dzięki.
Siemano, szczęśliwego.
Tak, o, bo brudna.
Ty, ten gnojek.
A, siema, siema, szczęśliwego.
Siema, szczęśliwego.
A my się widzieli tydzień temu.
Ten gnojek już.
Nie bij mnie, bo ja mam zakwasy straszne.
To już?
Rzetne!
Srebro?
Pięć już.
Tak sobie jedno.
Pięć sreberek.
Weź kurwa, idź już do domu.
Już?
Już godzina ponad. No pokażę.
<laughs>
Jedna ze Stanów.
Lusia, Michał, weź ją.
Lucy?
Kurwa, pozamrażane.
Zacznijmy od czegoś takiego. Czekaj, słońce trochę.
Uh-huh. To ze Stanów?
Nie, nie, to za...
Aha, to
Amerykańskie, no.
Monika wchodzi na słońce.
nasze.
Poczekaj, niech nagra, zaraz ci oddam.
Nie.
No, super, fajne. No.
No ostatnio też,
Afryka?
Uh-huh.
tam poszliśmy.
No chodzimy, zobacz, chodzimy koło siebie, to tu. On pięć, akurat garść miedziaków.
Trzy.
Ale tędy przechodzimy.
No.
Ja tutaj pięknego guzika znalazłam.
Już sreberka.
Srebro, nie?
Aha.
To jest niedorzeczne.
Kto to?
Ze Stanów moneta.
A, okej.
Trzeba go kurwa przywiązać do drzewa i wtedy my będziemy szybko chodzić, a może weźmie karetę.
To sześć pensów. To sześć pensów. To trzy pensy i dwa szylingi.
Okay. <laughs> A dopiero godzina kopania za nim.
<laughs> I znów bach!
<laughs> Nie, czekaj, czekaj, jeszcze zdjęcie zrobię. Na grupę, niech zazdroszczą.
A jak?
Tutaj Polish Detecting Team Wales. Yeah, zobaczcie, w parku Swansea, podobno przekopane wszystkie, co nie?
A jak? Jeszcze nie przekopane nic.
Dobra, tutaj nagrywka. Przesuń się pan, proszę, przesuń się. <laughs> Tutaj nowy tego, nowy wykrywacz. Co to jest? Manticore, tak? Minelab. No, super. Oby się sprawował, oby coś tam dzisiaj kopnął.
Co jest?
A co może być?
Dwa pensy?
Jedno pensówka.
No i super, monetka to monetka.
Dwa pi?
Jeden.
A co, ci słuchawki nie działają?
No nie, też się nie chcę podłączyć.
No masz to ci.
Ja nie mam czasu teraz się z tym bawić, Dawid mi wszystko wykopał.
Pobaw się, pobaw! Wiesz, lepiej na słuchawkach.
A tam, tak mnie nie dogonisz.
A nawet miękka ziemia, myślę, że będzie trochę zmrożona chociaż, żeby wam utrudnić.
Mięciutko. Guzik.
Mamy monetkę zieloną.
Mm. Teraz to zasłoniłeś, nic nie widać.
No, Dawid jakąś dziwną monetę znalazł.
Hmm.
Nie wiadomo, co to jest.
Nie wiem, co to jest.
Dobra, chodź Dawidos pomóż.
Mhm.
Co tam było?
A, moneta jakaś.
Leo! No podaj. Podajemy, nie kiwamy się. Ustaw się tam, gdzie piłka i taki trójkąt zrobimy. Triangle.
Tak?
No.
Ta stara znowu jakaś.
No zaraz to srebro trafię.
Co tam mamy, co tam mamy? O, zielonkę jakąś. Co to może być?
Pół pensa. Nie wielkości wnioskuję.
O. O. No monetka to monetka. Trzymania. No, a tutaj my gadaliśmy, rozwiązywaliśmy problemy, a tutaj Marcin nie próżnował, jest sreberko.
Gadu, gadu. Tak.
Ile? Trzy pensy, tak?
Jest trzy pensy, to no.
A tutaj odmęty. <laughs>
Tak, tysiąc dziewięćset piętnasty. O, pełne srebro.
O, proszę. Pełne srebro, tak?
Pełne.
No to gratulation, gratulation.
Ale nic silnego.
No, Dave, Crazy Dave, kolejna monetka. Dobrze, że nie sreberko.
A jak? To co?
<laughs>
Szkoda, tak, że nie sreberko?
Dobrze, że nie sreberko, dobrze, że nie sreberko.
A, dobrze.
Tak ładnie w ścianie zostało.
O, poka, poka. O, no, mamy tutaj monetę. Co to jest?
Zaraz się dowiemy.
Halo?
Pens współczesny. Lipa.
O, Monia ma zielonkę. Co to jest? No duża, no.
Jeden pens chyba.
No. Kurczę, oszaleć można od tych dźwięków.
Masa tego.
Rwiesz i rwiesz, to już od góry trzeba było.
No chyba tak.
<laughs>
Ale tu jest. Jest.
O.
Znowu dwa pensy. Ja cię pierdzielę.
No, to się dopiero dwupensówki się rozkręcają dopiero. To są podobno dwie, dwie monety razem, tak? A to jest...
No.
Aha, patrz.
Jedna na drugiej, no.
<laughs> To ale jak sklejone.
Spiekły się razem już.
No, coś innego. Marcin aż rękawiczki ściągnął.
Sreberko! Ha, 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 ha.
Oho!
Ta, znowu trzy pensy.
O, czy się ładnie glebo, który?
Ojej!
Osiemnasty.
Osiemnasty.
Czy się ładnie glebo, żeby czyściutkie było.
No.
Super!
No gratulacje, panie. Sreberko.
Patrz, dwa pensy, dwa pensy, pół pensa, która srebro.
<laughs>
Drugie.
Ale się...
Gratulacje.
Ale jak tak przykryte było, to nie widać, co?
No nie no.
Masakra.
Monika, trzeba szukać.
Możliwe, że tu mam jeszcze jakieś kurde w tym, wiesz, o.
Możliwe, możliwe, kto wie.
Poprzecierać tę kurkę, to to jest ten podobny rozmiar, ale nie, to pół pensa jest.
A teraz srebro w cenie wzrosło i to konkretnie.
Tak jest. Zielony.
No, zielone.
<clears throat> Zielonka. George zielony.
Ale tak się przebłysło na ten.
No, bo mokry.
Rancik był ładny.
Ty, ale w ładnym stanie.
Nie?
Co to jakieś... No, jakaś odznaka, przypinka. Co to jest, Dave?
Nie wiem. Jeszcze nie wiem. Coś zielonego.
No, taka...
Z pękniętym kamieniem.
W jakimś kształcie.
No, wiktoriańskie, panie kolego.
Wiktoriańskie, no.
Wiktoriańską brochę z czapy twojej.
A.
Szpinka jakaś, bo chyba z tyłu dziurki, nie? Tylko nie połam kamienia.
Tak, no.
Bo to, wiesz... Yy, ceramika.
No, pomiel, ej, pomiel w buzi, <laughs> żeby wyczyścić trochę.
Ceramika.
Jak Robert, nie? On te
<laughs>
Nie no, patrz, masz tutaj dziurki z tyłu.
monety z pola. Nie no, brocha jakaś, no bo guzior.
Nie? No.
Funt.
Aha, funcik współczesny.
<laughs>
Znaczy w sumie nie współczesny, to jest stary.
Tak, współczesny.
Tak? No.
No. Współczesny, srebrny środek, nie? Gdzie jest moneta?
<laughs> O, co tam mamy?
Jeden pens stary, ten duży.
Mhm.
Baba na wózku.
No, to, to dwa pensy?
Pęsior. Baba na wózku.
To pensior. Taki ładny stan, widać fajnie twarz. A nie, to facet.
George, no.
A.
Kurde, no mówię, że to piękne.
Luźka.
Wiki? To Wiki.
O, Crazy Dave ma sreberko kolejna.
Trzy pensy.
Trzy. Piękne, no zobacz, no to pod tymi gumami, mówię, tu sygnał na sygnale jest, nie?
tysiąc osiemset siedemdziesiąty szósty.
No to kurde.
Brawo.
Poka Dave, poka na paluchu.
Dobra, to tam pewnie też jest sreberko.
O, trzy pensy.
Tylko tu chuj.
Nie wiem.
Chwilę jeszcze. No i Marcin, gratulacje, kolejne sreberko. Park daje, park daje, trzy pensy, trzy pensowiec.
Dokładnie, dokładnie.
Trzy pensowiec.
Trzy pence.
<laughs>
Co jest? Three pence.
Jeśli, jeśli, jeśli kura,
<laughs> Nie fifty cent. <laughs>
Trzy pensowe.
Co się rozdrobniłeś ty?
jeśli mają być srebrne, to, to jest trzypensowy.
A, bo dopiero się uczy. <laughs>
To jest walizki fifty cent.
Co ty gadasz?
No masz. Scyzoryk srebrny albo coś.
Tak, srebrny scyzoryk.
Cze, i rozbił bank. Piona.
Brawo.
I rozbił bank.
Ale ładny będzie.
Brawo.
Tylko wyczyścić będzie trzeba.
Mm.
Ale ten, no.
Srebro.
Punce.
No.
Srebro i trochę nawet.
A w środku zardzewiały, no bo wiadomo, ostrze pewnie nie jest srebrne, nie?
Nie, ostrze, no, stalowe pewnie to.
No, ale ładny.
Ja cię kręcę.
No.
Także go będę wyczyszczę, wyślę zdjęcia.
Wyślij koniecznie Dave zdjęcie.
Oczywiście.
Wyślij koniecznie Dave. Tutaj Polish Detecting Team Wales.
Kozak.
Yeah.
No, tam
Tam brosze.
no.
Super. Pokaż te punce ładnie tutaj, jak to widać.
Ich tu dużo jest.
Palimy, Monika.
No.
Czekaj, przeczyszczę. Masz jakąś szczotkę?
Palimy, palimy, chodź, nie wyłamuj się.
Nie mam niestety, nie mam.
Korona, lew i nie wiem co to jest, S K albo coś.
To weź jak już takie tego, to
To pewnie datę będzie można zobaczyć, nie?
po Robertowemu weź tam warą przejedź po tym.
No i z...
Korona Lew i S, no.
No datę będzie można sprawdzić.
Birmingham.
No a z drugiej strony jeszcze też punca, nie? To
Z Birmingham, no. A tu jeszcze też masz bicie. Lew i chyba S K też.
S K czy co to, nie?
Czy coś takiego.
Czy G? G?
Ty no spoko, kurka,
S K.
Będzie czego wyczyścić.
nieźle.
No dojdzie pewnie to wszystko.
No masz już zardzewiały od środka, nie? Bo to ostrze.
No to nie ma różnicy.
Ale nieźle, brawo.
Nieźle.
To ja go wyczyszczę, chłopie.
No pewnie, że tak.
Jeszcze jaka fajna zawieszka, co? Do kluczy.
No jak? No.
Uuu, ale ruda też tam jest
To
Konkret, kurka.
ładna.
wiesz, to w środku, nie?
No,
Ostrze.
Ostrze, nie? No, ostrze.
ostrze, ostrze. Najlepiej było je tak rozebrać, tutaj są piny pewnie.
No to pewnie tak, i zrobić coś
I zrobić
Twoje,
ładnego, nie?
coś, oczyścić.
twoje.
Dzięki.
No.
No Robert, chciałeś mieć coś wow w odcinkach, to będziesz miał teraz wow w odcinkach.
Może wiesz, taki do otwierania listów albo...
Proszę. Mamy kaskadera jednego. <laughs> Stuntman. O. <laughs> Uwaga! <laughs> Stand on it! O, kaskader numer dwa.
Nie.
Uwaga.
Co to jest? Klamra.
O.
O,
Uff.
Może srebrna?
ale srebrno.
Ciepło zrobiło.
No i tam będzie pewnie bolec. Do niej. Nie, nie jest srebrna na pewno. Nie jest zwykła.
No, no srebrna jest, ale może nie srebro.
Hmm.
Ale taka.
No czekaj, bo to jest...
No.
Foka.
Sreberko?
Poczekaj, poczekaj.
Kurde, coś zielonego.
O, można.
Ty, to chyba jest jeden pi. Ale jakie zabrązowe. To jest inna monetka. Czekaj, zaraz zobaczymy, co to jest. Ty, to jest z jakiś kurde gość z jakimś pióropuszem, nie?
Ło. A no, naprawdę, pokaż, czekaj chwilę, ja tam dobry wzrok mam.
Nie wiem, co tu. Widzisz to w kamerze? Weź to, przejrzyj, no właśnie, przejrzyj to.
O, Ameryka!
Zielona, ale... <coughs>
America! We are living in America! America!
Ameryka.
Co tam masz znowu?
America! Jakiś gościu z pióropuszem.
Goście.
A, ten, Indianin, mam taki ten, jeden cent chyba, no.
Tak?
Z pióropuszem taki ten, no.
One cent, no.
No, coś takiego
Widać z mojej strony, one cent.
Tak?
kiedyś znalazłem.
No, w tą stronę jest skierowane, musisz to tak obrócić, no.
O, jest one cent, no. Jest.
No i ładnie.
No, Ameryka sypie!
A jak? I srebro amerykańskie?
I srebro amerykańskie, no.
No jak?
I kurteczka amerykańska. <laughs>
Chyba chińska. <laughs>
Poka, poka, poka. O, ho, ho. No yeah, Dave.
Co tam jest, że nie widzę? Sreberko. Brawo.
What did he find? Can I see?
Trzy pensy.
Co to jest?
Ale pyknięte, co?
Pięć centów Kanada.
<laughs>
O, bankowy.
No, Dave na fali znowu, znowu Ameryka.
Mówię, kurde, ja kopię głębokie sygnały, bardzo głębokie.
Grubasa. A grubasa.
Omijam te byki. Się naumiałem, nie?
W pięknym stanie, kurczę, nie?
Ale zobacz, jaka wygięta. Trzeba przygryźć się, żeby kurde wyprostować, nie?
Mm. Daj, pokaż.
Przygryźć. <laughs>
No i to jest kanadyjski.
To ma zdrowe <laughs> zęby. Albo już do wyjebania. <laughs>
tysiąc dziewięćset jedenasty. Co to jest?
No brawo.
Ale też Georgius.
No grubo.
Jakiś, nie wiem, babka chyba. Czy gość.
Georgius.
Tak?
No zobacz. Georgius.
No no. I który? Też raz piąty?
Piąty, no.
O kur...
Oj tu. Co tam znowu masz?
Trzy peny. Trzy pens!
Super.
Znalazłem cię! <laughs>
<laughs>
Tam mamy?
Chyba srebro znów jedną, tak? Znaczy sreberko znów?
Srebro znów? Tej, tej.
I to jeszcze taka mała część.
Nie, to zakrętę do tego.
Chyba ta, nie?
Nie wiem, weź sprawdź, masz kwasika.
A weź sprawdź to na kwas.
O, tutaj mamy kwas. I będziemy
Pokaż to.
Chuj, co nie działa teraz?
testować, czy to jest srebro. I to się musi stać?
Zrobić cię czerwone.
No, czerwone się zabarwi.
Jest żółte.
Czerwone, srebro.
Srebro!
Tak.
O,
Ty nie szukaj tego małego kawałka, to był taki malutki, jeszcze mniejszy niż to.
o dziękuję.
Pizdryk. Całe kółko i to ci zostało. Srebro.
Jeszcze no. No i dobra, koniec już kopania. Ile można. Parę godzin spędziliśmy tam. Bardzo fajnie, więc do zobaczenia. Do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie.